Hejka, i dziś sobie robimy, dziś przejrzymy wszystkich legotuberów bez przedłużania. Zaczynajmy, jak bijemy powyżej pięciu łapek w górę, to zrobię aktualną tier listę. To zaczynamy. Pierwszy Krzysiek i Klocki, Krzysiek Lego, Space Mouse, Michu Bricks, Tosi Klocki z Jankiem Wios Wiosenni T V, Filip Bricks Official, Brick Girl, Klocki by Michelle, Klocki w Sofku i ja, IgnacyTV, recenzja Michała, Świat z Klocków, Kreatywny, Bart the Brick Builder, Brick Tacos, It's raining tacos from out of the sky, Bricks Film Augusta, tego nie wiem, jak przeczytać, y, Michu and, and Bricks, Not Funny Bricks, um, Faniana, Melka, Kowal Brick, Rubinek X S, Brick O'Clock, Lego Kreacja, Lego Expert, Kajak Klocki, Klocki Barana, D S Brick Studios, Stambrick, Samiec Apollo, Ognisty Klocek, Kozak Kanał, Na pomoc Brodaczowi, na klockowanie Brick Strix, Call Bricks, Mechanik Miki, Retro Klocki, Klocki z Jan, Jackiem, to, to The Bricks, Sirek Kozak Kanał, Franix Kozak Kanał, Michał Os, Misto Panda, Klocki w Obiektywie, Krzychu Legos, Lego Katowice dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, Sidleniuch Studios, Wojach Bricks, nie wiem, jak tego przeczytać, trochę wolnego czasu, Kalaj Studios, Galaktyczne Klocki, A Adik dwa tysiące sto dwadzieścia jeden, Składaniowo, Lego Fan, czekamy na wielki powrót, oczywiście Pan Szczupak, po prostu Klocki, Klocki Kamila, Szymon i Klocki, Football Yoda, Minifigure Adventure, Square Jedi, Super Klocki, Świat Matiego, Spoko Kanał Bricks, Master of Bricks, Brickowski, Klockopedia, Promo Klocki, tu jest nawet ich kanał, Lego Manka, Neft Król Lego Tuba, Abacus Bricks, Poukładany, Klockomir, Ninja Rex, Klockowy Żółw, Moro Studios, który każdy myślał, że to chłopak, ale to dziewczyna, żartuje, Nowa Era, Let's Go, Czas na Klocki, Kozacki, po prostu kanał, Sąsiad, Mati Bricks Garage, Akur Bricks, Zmienny jak Lego, tego nie wiem, jak przeczytać, T V Olivier J, Dealer Kloc, Mode Bricks, Składam Klocki, Król Lego Tuba, lepszy niż Neft, Klockowy Kacper, Adix A M, J K, oryginalny bardzo content, Lego Hero Polska, Piotrek w świecie Lego, Lukas Zas, po prostu Gek, Pani Klocków, Kamil Pictures, Nerd, Tomek, Afolka, Q Bricks, Patrzaj to, Samolot Lego Creation, Zabudowany, Lego Świat Kamila, Bricks by Raf, Lego Funka, M jeden Longer, Latkens, Klockowizja, Okino Film, Age of Bricks, Krzysztof Cytacki, Jabba the Bus, Klocki z zapałem, Rafi Bricks, Lego Świat, Heksagonek, Claudio, Klockozaur, ul-, drugi ulubiony Legotuber, Klocki Kanał, Dawid Sz-, Szmandra, Biczasty, Boyd Malina, Kozacki Kanał. Nie wiem, jak to przeczytać, Goli, który nie powinien być Legotuberem, Eric Trax, Brick Planet, Mega Space Fighter, Brodaty Geek, Ciocia od Klocków, Pudi Ninja, Klocki Pasje. Czy to nowy król LegoTube'a? Nie wiem. Maciek i Klocki, Brick four Studios i Podium, Sirgis, Bricks and Pets. A więc no, to tyle z tej tier listy. Dajcie łapkę w górę i subika. To wtedy jak wbijemy powyżej pięciu łapek w górę, to zrobię aktualną tier listę. To do zobaczenia. Cześć!